Od pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w Zhejiang wchodzi w życie ustawa o odpadach. Co to ma wspólnego ze mną? Jeśli ktoś nie segreguje odpadów, grozi mu kara od dwustu do dwóch tysięcy juanów, a jednostkom od pięćdziesięciu do pięciuset juanów. Nie można wyrzucać śmieci gdzie indziej. Osoby odpowiedzialne będą to kontrolować. Za brak segregacji kara od pięciuset do pięciu tysięcy juanów. W poważnych przypadkach pięć tysięcy juanów. Grzywna do trzydziestu juanów. Co robić? Segreguj odpady. Resztki jedzenia to odpady kuchenne. Pudełka po jedzeniu to odpady zmieszane. Używaj produktów wielokrotnego użytku. Zmniejszaj odpady. Oszczędzaj zasoby. Promuj recykling. Czy hotele mogą oferować jednorazowe produkty? Nie mogą. Zabieraj własne rzeczy, podróżuj ekologicznie, jednorazowe kubki i torby plastikowe. Nie można ich używać w instytucjach. Podczas zakupów używaj koszyków i toreb drewnianych. Każdy powinien praktykować ekologiczne nawyki.